Mateusz Kaniowski, razem ze mną zusje.
Cześć.
Dużo się wokół dzieje. Wokół ciebie dzieje ostatnio.
No, trochę tak.
Chyba nawet najbardziej, jeżeli chodzi o zamieszanie.
No nie.
Czy ty stałaś się początkiem Wielkiej Wojny?
Nie, absolutnie.
To o co w tym wszystkim chodzi? Czy możesz to powiedzieć z twojej perspektywy?
Ja nie chcę się rozwodzić nad tym. Dla mnie temat jest zakończony.
O właśnie, a propos to możemy wziąć od razu oficjalnie rozwód, jak coś.
Tak, oficjalnie bierzemy rozwód w tym momencie.
I już zakończony temat.
A nad tym drugim tematem nie chcę się rozwodzić i tyle, tam nikt nie dostanie walki i... No i może zakończyć swoją okres sny. Koniec.
Okej. Czy teraz bierzesz ślub z Ferrari?
Nie, jeszcze nie. Za dużo tych ślubów ostatnio.
Czyli dobra, po rozwodzie nie bierzesz ślubu, ale wy jesteście całkiem serio razem, bo widziałem was wtedy w galerii, ludzie jeszcze nie wiedzą, że spotkaliśmy się. Ja w końcu nie wiem, czy to jest prawda, czy wy sobie robicie trochę jaja, czy to jest tak trochę jak ze ślubem ze mną, jak to działa?
To jest trochę i tak jak ze ślubem z tobą i trochę tak jakby na poważnie. Wiesz, stary, to jest gdzieś pomiędzy.
No właśnie, bo ludzie do tej pory myślą, że to było na poważnie.
My się znamy drugi tydzień?
Z Amadeuszem.
Tak, z Amadeuszem. Znamy się generalnie o wiele, wiele dłużej i poznaliśmy się o wiele, wiele wcześniej. Natomiast generalnie tak, znamy się z tydzień, więc daj się temu rozwinąć, spokojnie.
No dobra, tylko że
Wejdźcie na nasze social media, to będziecie widzieli, jak to się rozwija.
ludzie do tej pory potrafią mi pisać, że jak to, to nie jest to prawda, więc tak, to było wszystko dla zabawy, ale u was z Amadeuszem to wygląda, jak to było na serio, przez te wszystkie bójki.
No bardziej poważnie niż z tobą.
No to wiadomo.
No, <laughs> bardziej poważnie niż z tobą, to przede wszystkim.
No właśnie, to jak do tego, o co w tym chodzi?
Ojejku, o co w tym chodzi? No stary, poznaliśmy się na fejmie, ja go znam już o wiele, wiele dłużej, bo jeszcze zanim ja w fejmie nie walczyłam, to ja już wiedziałam, kto to jest Amadeusz Ferrari. No i jakaś nić porozumienia była już od dawna. I tyle. No i jak tutaj obwieściłam oficjalnie na pierwszej konferencji, że nie jestem pod niczyimi skrzydłami, no to Ferrari się odezwał i spotkaliśmy się. No i w sumie pomaga mi w treningach, pomaga mi w wielu rzeczach, mega dobrze spędza mi się z nim czas i no i niech to jedzie sobie w swoją stronę.
No ale powiedziałeś, że to jest trochę dla żartu, podczas gdy ludzie myślą, że to jest kompletnie na serio.
Jezu, no bo dla nas to też jest nowa zupełnie sytuacja, rozumiesz?
Ale to jest w końcu na serio czy dla żartów? Bo to się jednak powinno dać oddzielić.
No i... <sighs> A czy ja mogę zostawić to dla siebie? Mówię, pozwólmy po prostu temu płynąć. Stary, mówię ci, znam go tydzień czasu. Co mam, jakiej ty odpowiedzi ode mnie oczekujesz? Że tak, ja będę brała z nim kolejny ślub?
Nie jestem po prostu ciekawy.
Zaprosisz mnie?
Nie, bo ludzie piszą, ej, to byłoby dziwne.
Okej, ale co mnie to obchodzi, co ludzie? Słuchaj, co mnie to obchodzi, co ludzie piszą w tym wypadku?
No właśnie ja cię o to pytam. Jestem po prostu ciekawy, bo ludzie się zastanawiają, czy to jest pod zasięgi i pod fame, czy to jest na serio.
Ja nie czytam. Stary, wszystko z tego można ukręcić, prawda? Co ja bym nie powiedziała, to i tak ludzie powiedzą, że tak, to wszystko się zgadza.
Właśnie dlatego chciałem dać ci możliwość powiedzenia tego, wiesz.
Ale Kaniowski, ja ci daję możliwość porozmawiania z sobą, więc pytaj mnie już teraz o coś innego, bo ja za chwilę muszę iść na panel.
Ja? Ale lipa. Dobra, będziesz walił ją serio z główki, jak w te tarcze?
Tak?
Myślisz, że to się uda?
Nie wiem, czy się uda, wiesz, była chyba taka walka, u kogo to było? Murański z kimś i miały być łokcie i żaden, dokładnie, żaden z zawodników nie wyprowadził łokci.
I nie było łokci. Bo wiesz, bo te główki to byłyby sensowne, gdyby był parter, ale wtedy mogło być tobie ciężej, bo ona jest świetną zapaśniczką, natomiast w stójce.
Ale tutaj jest link.
A ty jesteś taka, że mogłabyś tak z bańki przywalić, co?
No mogłabym, mogłabym, a dlaczego nie? Dla mnie to jest okej formuła i to mi pasuje.
A ty w ogóle lubisz ją prywatnie, czy nie?
Ja jej prywatnie absolutnie nie znam. Ja cię przepraszam, bo ja muszę coś tylko...
Ważnego kliknąć.
Tak.
Dobra. No to korzystając z tej przerwy reklamowej, zaraz wchodzimy na scenę, ja się przebieram w koszulę i robimy dym. Jestem tylko ciekawy, czy zusje i Lil Masti będą dymiły między sobą, czy nie będą dymiły. To jest bardzo ważna historia. Natomiast zajmowanie dalszych sekund tego wywiadu jest bardzo ciężkie, gdyż zusje dalej patrzy w telefon, a miałem nadzieję, że kiedyś skończy. Są takie ważne rozmowy?
Tak, to jest takie ważne, bo wysłałam... Bolt czeka, wiesz? I ja go zamówiłam.
To była reklama chyba usług transportowych. Dobra, w każdym razie ciekawy jestem, czy uda się dziewczyny w jakikolwiek sposób sprowokować na siebie. No i też byłem ciekawy, czy przyjechał z tobą Ferrari, chociaż teraz jesteś zajęta gadaniem.
Nie, właśnie odpisywałam mu, no.
I co, przyjedzie?
Nie, bo ma właśnie swoje zajęcia i musiałam szybko zamówić auto.
Kurde, bo panel, kiedy bomba będzie na scenie i on by był, to też mogłoby być ciekawe. Czy ciebie to wkurza, czy ciebie to interesuje?
Ale tak, ale tak, a po co? <laughs> On będzie, tutaj nikt nie będzie ustalał walk. Ja przypomnę wystąpienie Władcy Piekieł. Możecie szczekać, kurwa, o walkę ze mną. Ja tu, kurwa, jestem gwiazdą. Nikt nie będzie tutaj ustalał żadnych warunków. To, czy komuś się coś tam śni, to nie znaczy, że on to dostanie, rozumiesz? Kiedy już i tak otrzymał bardzo dużo. Absolutnie nie. Co ty? A dlaczego komuś ktoś ma coś dać?
Myślę, że ty mówisz o punkcie C, D, E, a ja mówię na razie o A, że myślałem, że może akurat będzie z tobą tutaj i że będą mogli się skonfrontować.
Nie, absolutnie. Nie, nie będzie. Dlaczego? Ja powiedziałam, absolutnie, proszę mi tutaj nie przyjeżdżać, ja jestem w pracy, ja chcę spokoju, ja muszę się zachować profesjonalnie tutaj na miejscu i mnie żadne bodźce i żadne triggery tutaj otaczać nie mogą. O co chodzi? Dla mnie to jest bezpieczne, ja mam za tydzień walkę, ja nie mam zamiaru się denerwować małpami przeszykującymi się.
Mówisz, aha, czyli że obaj są małpami, czy jeden jest małpą?
Ja nie wiem, to ty powiedziałeś, ja nie wiem jakimi małpami, no.
To ja pytam.
Ja nie wiem, kto tutaj mógłby przyjść jeszcze.
Kurde, zadyma się zrobiła z tym. Ja nie wiem, jak prowadzić z zusje tą rozmowę, bo ona nie chce o tym gadać, a to jest tak ciekawe i wszystkich to tak interesuje.
No ja wiem, że ty się cieszysz na moje nieszczęścia miłosne.
Dlaczego nieszczęścia?
Na moje nieszczęścia miłosne.
Nie, mnie bardzo cieszą twoje szczęścia.
A, no to twoje szczęścia, moje szczęścia cię cieszą, oczywiście, że tak.
Ja ci zawsze kibicowałem.
Czyli co by cię najbardziej ucieszyło, jakbym wróciła do ciebie?
Nie, to akurat wtedy byłbym smutny i chciałem się wyprowadzić z Polski.
Co ty?
No żartuję. Nie, dobra, nie dotykam, bo jeszcze będzie mi ktoś kopał auto albo coś w tym stylu. Na spokojnie. Nie, a tak całkowicie, że ciebie to wkurza, to co oni robią, czy nie?
No nie, no stary, no mi się nie...
Denerwuje cię, ciebie to wścieka, bo ja to widzę, tylko że ty nie chcesz tego przekazać. Czemu ty nie chcesz pokazać tych emocji?
Bo to jest żenujące, bo to jest żenujące, rozumiesz?
No ale ty chyba stałaś z Amadeuszem wtedy, jak on kopał mu w to auto.
A, no wiesz, ja obok byłam gdzieś tam niedaleko.
No ale co z tego? Ja nie mam wpływu na to, co robi Amadeusz. Ja nie mogę za to odpowiadać, natomiast mam możliwość zapobiegnięcia temu wcześniej. Czyli właśnie o na przykład...
Niedopuszczeniu do dymów, których chcą ludzie.
Tak, dokładnie. Absolutnie nie, nie moim kosztem. I nie będę też nikomu tutaj dawać żadnej walki, ani żadnej szansy.
No akurat
I dla mnie temat jest skończony. Rozumiesz, to po prostu nie będzie.
a jak federacja im zaproponuje hajs i to podpiszą?
A to niech sobie podpisują. Ja na pewno jedna strona podpisze, druga gwarantuje ci, że tego nie podpisze.
Czyli mówisz, że Ferrari się nie zgodzi na tę walkę.
Nie, absolutnie.
A Ferrari chciałby się z nim bić, skoro przyjechał z kolegami?
A dlaczego? A niech na przykład dostanie Majewskiego.
Na ulicy! Na ulicy. A co, Majewski lepszy niż Bomba?
No. Majewski lepszy od... Wiesz co, powiem ci tak. Albo nie powiem ci nic, bo to już by było za dużo. Dla Ferrariego ja bym widziała innych przeciwników po prostu. Kogo na przykład? Ja nie wiem, z kim mógłby się bić, ale na pewno do Ferrariego generalnie stoi cała kolejka. Tutaj wiesz, tu chłopak sobie może robić casting. Czemu ma wybrać akurat kogoś takiego? Ja odradzam. Niech nie popełnia moich błędów.
A, teraz zrozumiałem, ale to był żarcik słowny. Powiedz mi, czy istnieje szansa, że ty dzisiaj przyłożysz jej z główki podczas face to face'a?
Żeby się uszkodzić albo ją jeszcze i żeby do walki nie doszło?
Kurde, zusje zaczęła gadać tak logicznie, że aż nie mogę zrozumieć, co tu się wydarzyło. I procesy myślowe tutaj zachodzą, że ja...
A kiedy ja gadałam? Stary, a kiedy u mnie nie zachodziły procesy myślowe? Ja cię zaraz przywołam do porządku.
Nie no, zawsze zachodziły. Ale nie z główki, bo możesz doznać kontuzji. Pamiętaj, to byłoby najgorsze.
Ale jestem akurat na poziomie twojej szczęki.
Uuu. No i szybko zrezygnowałem.
No i bardzo się cieszę.
Wkurza cię Lil Masti?
Nie, powiem ci tak, ja się cieszę, że miałam tak ogromny wpływ na nią, że po tylu latach niemówienia w końcu powiedziała to, co było potrzebne, że to było dla...
O jej edukatorskim tonie?
Tak, że to wcale nie była edukacja seksualna, że się do tego przyznaje i tu chodziło tylko o siano i o szybkie wybicie się.
Ty zawsze z tymi rywalkami tak miałeś, że ty im chciałaś tak psychologicznie zrobić tornado w głowie, żeby one kompletnie potraciły swoje wartości.
Ale teraz my możemy rozmawiać o sporcie. Ja zapraszam, tę konferencję ja poświęcam na sport. Proszę bardzo, ja już usłyszałam, co ja chciałam usłyszeć. Bardzo się cieszę.
Widzowie oczekują ode mnie czegoś innego niż gadanie z wami o sporcie, tak więc bardzo dziękuję i zostawię sobie dużo ataków na potem.
Dziękuję, panie Kaniowski. Do zobaczenia. Dzięki widzowie, przepraszam jeszcze raz za telefon, musiałam odpisać, bo to ważna akcja i idę odpisywać dalej.
Ważny bolt bardzo. No, hej. <laughs>